No, witam Cię serdecznie. Lato, słuchajcie, piękny czas. Jak tu, słuchajcie, zagospodarować swoje przestrzenie w swoich mieszkaniach? Słuchajcie, pamiętajcie, że Wasze mieszkania to przede wszystkim różne strefy, które możecie zagospodarować. Pamiętajcie, że duże rośliny możecie ustawiać na dole, średnie rośliny ustawiacie gdzieś na półkach, a te rośliny, o których teraz będę mówił, o roślinach z ostatniej dostawy, to głównie rośliny, którymi możecie zagospodarować sobie górne partie swoich mieszkań, czyli meble, szafki, czy ewentualnie jakieś wyższe miejsca, których tak naprawdę nie wiadomo, co z nimi zrobić. I słuchajcie, zaczynamy od roślin z grupy Epipremnum. To rośliny, słuchajcie, niezwykle fajne, słuchajcie, pięknie wyglądające, soczysta zieleń, która jest powleczona, słuchajcie, różnymi wariegacjami, spójrzcie sami. Rośliny Epipremnum to bardzo fajna, przyjazna grupa roślin, które bardzo szybko rosną, szczególnie w okresie właśnie lata, kiedy przyspieszają tempo wzrostu. A tutaj, słuchajcie, mowa o odmianie Happy Leaf. Odmiana Happy Leaf, niezwykle fajna, zwarta odmiana Epipremnum. To roślina, którą oczywiście możecie umieszczać w górnych partiach waszych mieszkań, będzie się delikatnie przewieszać. Pomimo tego, że jest bardzo gęstą odmianą, to warto ją mieć ze względu na to, że ma piękne przebarwienia, słuchajcie, liści. Jej liście przebarwiają się w takich wyraźnych odcieniach bieli, kremu i kolorów zielonych. Spójrzcie na to, niektóre liście potrafią się tak przebarwiać, że są prawie, słuchajcie, białe. Także to jest fantastyczna rzecz. Epipremnum Happy Leaf to Epipremnum o pokroju bardziej gęstym od swoich koleżanek, tudzież kolegów właśnie z rodziny Epipremnum. A my przechodzimy do kolejnej odmiany Epipremnum, to słuchajcie, Epipremnum N'JOY. Tak fajna roślina, że ostatnio, słuchajcie, wykupiliście je wszystkie. Nie było ich długo i ciężko były dostępne, więc wracają ponownie, słuchajcie, Epipremnum w odmianach N'JOY. Spójrzcie na to, jakie mają piękne przebarwienia na liściach. Zobaczcie, jak pięknie wybarwiają się. Nawet, słuchajcie, wytwarzają zupełnie białe liście, ale bardzo dobrze, że na tych białych liściach chociaż jest skrawek zieleni, bo świadczy to o tym, że posiadają właśnie barwnik zielony, chlorofil odpowiedzialny za procesy fotosyntezy, które utrzymują takie rośliny właśnie przy życiu. Także pamiętajcie, im bardziej białe liście, tym są oczywiście bardziej narażone na różne czynniki które mogą je po prostu zniszczyć, tudzież jakieś choroby czy poparzenia słoneczne, ale białe liście, które mają chociaż troszkę zieleni, to one będą sobie radziły, ponieważ roślina uzna, że jest życie, więc jest impreza, <laughs> czyli jest po prostu wzrost. Więc słuchajcie, fantastyczne Epipremnum w odmianie N'JOY. Ono zupełnie inaczej rośnie jak Happy Leaf, który był widoczny wcześniej. N'JOY rośnie w taki sposób, że jest troszeczkę dłuższy, ma troszeczkę dłuższe pędy. Także zobaczcie, to jest właśnie N'JOY, a tutaj mamy Happy Leafa. Także rośliny z tej samej rodziny, ale bardzo różnie rosnące. Oczywiście Epipremnum to też grupa roślin, która ma odmiany, które rosną sobie i wypuszczają listki w kolorach żółtych. Zobaczcie sami, jak to pięknie wygląda. Żółte Epipremnum też pięknie, bujnie rośnie. W ogóle bardzo fajnie jest łączyć te rośliny wszystkie razem w kompozycjach, sadząc na przykład trzy odmiany razem. W tym momencie zaobserwujecie ich różnice we wzroście. Zobaczcie, jak będą różnie rosły, a na pewno się pogodzą, bo to rośliny z tej samej rodziny, z tej samych odmian, czyli będą sobie świetnie radziły. Kolejną rośliną, słuchajcie, jest Epipremnum Marble Queen. Marble Queen, czyli księżniczka, to już widać po niej, że ma bardzo delikatne kobiece, słuchajcie, przebarwienia, które jakby przechodzą w biel, czy też w kolory kremu. Epipremnum Marble Queen to Epipremnum, które rośnie troszeczkę delikatniej, no jak to Marble Queen, księżniczki zawsze są delikatne. I słuchajcie, też warto je mieć, ponieważ ma bardzo fajną strukturę liścia. Kolejną, słuchajcie, rośliną, rzadko spotykaną, którą <laughs> możecie nabyć w Florens Market, to Epipremnum w odmianach White Panther. To rzadka roślina, bardzo trudno jest dostępna w sklepach internetowych. U nas, słuchajcie, w fajnej doniczce, bo w doniczce rozmiar 11, więc macie fajną, gotową roślinę posadzoną w prawidłowym podłożu, której nie musicie w zasadzie przesadzać przez okres nawet 6 miesięcy. Więc słuchajcie, Epipremnum White Panther, zobaczcie, niby Epipremnum, podobny do swoich poprzedników, a zupełnie inaczej rośnie. Liście ma drobniejsze, wariegacja ma też bardzo wyraziste, tak jak w przypadku właśnie wariegacji Enjoya, ale te pędy są przedługie. Także <laughs> to jest fantastyczne, że te długie pędy możecie sobie właśnie puszczać w różne miejsca w domu i będą szukały tam słonka. Także warto na pewno Epipremnum White Panther sobie przygarnąć na swoje półki czy też meble w wyższych partiach, aby przewieszały swoje długie pędy. Fantastyczna, słuchajcie, roślina. Ostatnio, słuchajcie, w naszym sklepie też pojawiły się ciekawe odmiany.
A mowa tutaj o monsterkach. Dziś powiem o dwóch monsterkach przewieszających się. Pierwszą to będzie właśnie monsterka w odmianach Karsteniana, a drugą będzie monsterka w odmianach Kobra, ale o kobrze to za chwilkę. Słuchajcie, monstera w odmianach Karsteniana, zobaczcie, jak ma piękną fakturę liści. Te liście przypominają mi zawsze skórę żaby. Także <laughs> uwielbiam te wszystkie rośliny, które przypominają swoją fakturą różne zwierzątka. Także no słuchajcie, monstera karsteniana, zobaczcie, jaki ona ma pokrój. Też należy do roślin właśnie pnących, do roślin, które przewieszają swoje pędy. A jak to właśnie tego typu rośliny w początkowej fazie zagęszczają właśnie swoją górną część, a w momencie jak tworzą już troszeczkę cienia do wzrostu, zaczynają wytwarzać właśnie długie pędy. Także roślina na pewno warta uwagi. Polecam Wam serdecznie Monstera karsteniana. Zresztą jest to roślina kolekcjonerska, niezwykle pożądana przez osoby, które znają się choć troszkę na roślinach, a skoro oglądacie ten film, to na pewno na roślinach chociaż troszkę się znacie, a jeżeli nie, to na pewno chcecie się poznać, bo to jest, słuchajcie, fantastyczna rzecz, to jest fantastyczne hobby. Tak jak dla mnie, słuchajcie, no nie robilibyśmy tego, gdybyśmy nie kochali roślin. Bardzo ciężko jest nam tutaj przejść obojętnie wokół tych roślin, przechodzimy, zawsze zaglądamy, patrzymy i to samo Wy właśnie możecie robić w swoich domach, obserwując swoje rośliny, jak w okresie wiosny, lata, a nawet zimy, jak one sobie radzą, jak one rosną, jak one reagują, słuchajcie, i jak bardzo są wdzięczne za to, że się nimi opiekujecie, bo słuchajcie, kiedy nawozicie te rośliny, kiedy wymieniacie im ziemię, a na pewno te rośliny uwielbiają, słuchajcie, kiedy wymienia im się ziemię, raz na kilka miesięcy naprawdę warto to zrobić, bo wtedy odwdzięczą Wam się bardzo szybkim, intensywnym i bujnym wzrostem. No i słuchajcie, z monstery karsteniany przechodzimy sobie do grupy Scindapsus. Słuchajcie, to jest fantastyczna grupa roślin, która ma niesamowitą fakturę liści. I tutaj właśnie trzy podstawowe gatunki Scindapsusa. To Scindapsus pstry Argyreus, Scindapsus trebi i Scindapsus Silver Ann. Więc słuchajcie, zacznijmy od pstrego Argyreusa. To słuchajcie, roślina, która ma troszeczkę drobniejsze liście i też wytwarza długie dosyć pędy. W okresie zimowym te sadzonki są bardziej zwarte, no bo po prostu nie wyciągają się do słońca, tego słońca jest troszeczkę mniej, a w okresie letnim te sadzonki na pewno mają o wiele inną formę, są dłuższe, ładniejsze, szybciej rosnące, więc na pewno warto się zainteresować Scindapsusami w odmianach Argyreus pictus o drobnych liściach. Oczywiście chyba najpopularniejszą odmianą Scindapsusa Podejrzewam, że macie ją w domu, a jeżeli nie, no to musicie sobie taką sprawić. To Scindapsus w odmianach Trebi. Zobaczcie, fantastyczna roślina. Ona troszeczkę mocniej rośnie od Scindapsusa pictusa argyreusa. Ma większe liście, a Scindapsus ma to do siebie, że ma przepiękną formę liści. Te liście są, one nie są błyszczące, one są jakby pokryte takim delikatnym kutnerkiem, który jest niesamowicie, niesamowicie, słuchajcie, fajny w dotyku. No i przede wszystkim wariegacja na tych liściach srebrne, no to jest coś wyjątkowego. No i oczywiście trzeci Scindapsus, który rośnie najdelikatniej, to Silver Ann. Ta odmiana rośnie najbardziej delikatnie, minimalistyczna, fajna roślina do niedużych pomieszczeń. Naprawdę polecam Wam ją serdecznie. No ale słuchajcie, jak już lecimy z kolejnymi roślinami, to warto na pewno powiedzieć o filodendronach. Teraz wspomnę o filodendronie Mikansie, który ma przepiękne ciemne liście i przede wszystkim ma bardzo długie pędy. Mikans właśnie to jest charakterystyczne dla niego, że ma bardzo długie międzywęźla i po prostu to też pozwala nam na urządzenie z waszych mieszkań w taki sposób, żeby te pędy puszczać na przykład po balustradach, gdzie macie schody, na przykład żeby te pędy puszczać po szafkach, czy nawet po karniszach. Jest to bardzo, bardzo atrakcyjne i ciekawe. Słuchajcie, kolejną rośliną, o której chciałem Wam powiedzieć, jeżeli już jesteśmy przy tych filodendronach, bo filodendrony to niezwykle, słuchajcie, wdzięczne rośliny. To rośliny, które przede wszystkim są odporne na suszę. Filodendron, na przykład taki skandensik zielony, on fantastycznie, słuchajcie, rośnie. Zobaczcie sami. I filodendrony wybaczą Wam Waszą nieobecność na przykład w czasie, kiedy jesteście na wczasach. Filodendrony mają coś takiego, że są odporne po prostu na suszę, bardziej jak inne rośliny i przede wszystkim szybko rosną, łatwe są w rozmnożeniu, więc na pewno możecie, słuchajcie, końcówki takich filodendronów sobie właściwie w okresie późnego lata już robić sobie sadzonki. Na pewno najłatwiej się robi sadzonki z samych końcówek pędów, zostawiając 2, 3, 4 międzywęźla. I słuchajcie, jak takie sadzonki w ogóle sobie przyrządzić, jak to zrobić w najłatwiejszy sposób, bo mogłaby się to wydawać taką sprawą bardzo łatwą, ale jest jeden myk, o którym Wam powiem, który sprawdziliśmy i który się po prostu świetnie nadaje do rozmnażania takich roślin pnących. Mianowicie trik, czy też myk polega na tym, że robiąc sadzonki, zostawiacie je na około godziny, dwóch, aby zasklepić po prostu rany, które powstały podczas cięcia, a warto takie sadzonki zawsze ciąć ostrym nożem, żeby jak najmniej postrzępić po prostu miejsce cięcia, aby ta rana była jak najbardziej delikatna.
I w momencie, kiedy macie taką 3-4-pędową sadzonkę, umieszczacie ją, słuchajcie, na 2 tygodnie w wodzie. W czystej wodzie, którą zmieniacie mniej więcej co 3 dni. I takie 3-4-węzłowe sadzonki, które będą w takiej wodzie, one po prostu przygotują się, zahartują się do tego, aby można było je, słuchajcie, posadzić. Więc na pewno ten zabieg jest bardzo ciekawy i przyspiesza ukorzenianie roślin. Więc robiąc sadzonki, pamiętajcie, odczekujecie godzinę, dwie, aby zasklepiły się rany. Następnie umieszczacie takie sadzonki w wodzie na okres około od tygodnia do 2 tygodni. I po tym czasie te sadzonki możecie spokojnie włożyć do ziemi, bo w międzywęźlach już prawdopodobnie pojawią się zalążki korzeni. I szczególnie w okresie właśnie koniec sierpnia do w zasadzie połowy września, to jest taki najlepszy okres, kiedy rośliny już są spokojne, kiedy rośliny są gotowe na reprodukcję, na rozmnażanie i w tym czasie wytwarzają w bardzo łatwy sposób korzenie. Drugim takim terminem na ukorzenianie roślin, takim idealnym, to oczywiście czas wczesnej wiosny. Czas właśnie od 15 kwietnia do 15 maja to czas, kiedy rośliny ukorzeniają się najlepiej, ponieważ wtedy ten zegar biologiczny jakoś tak jest, że działa idealnie. Także w okresie typowo letnim, czyli czerwiec, lipiec, możemy sobie odpuścić rozmnażanie roślin, przeczekać, a od połowy sierpnia warto właśnie takie rośliny sobie porozmnażać. Nawet słuchajcie, po zakupie takich roślin możecie uszczyknąć końcówki. Naprawdę warto, bo ta roślina będzie Wam się po prostu rozrastała bardziej na boki, a końcóweczki sobie ukorzenić po 2 tygodniach, włożyć do ziemi, macie nowe, fajne rośliny. Słuchajcie, kolejną wartą uwagi rośliną z takich roślin przewieszających, które Wam zagospodarują wyższe partie Waszych mieszkań, to oczywiście filodendron w odmianie Brazil. Tą roślinę na pewno już macie. Ciekawy jestem, jak u Was rośnie. Zresztą, jeżeli macie ją, to wiecie dokładnie, jak ona się zachowuje. Filodendron Brazil ma bardzo fajne przebarwienia, takie żółte na liściach. To jest fantastyczne, że to jest filodendron, który ma mocny, fajny pokrój, duże liście, więc bardzo szybko wypełnia przestrzenie i bardzo mocno jakby dekoruje po prostu. No, tutaj pewnie zastanawiacie się, co to są takie <laughs> żółte kartki za mną. Słuchajcie, to są takie pułapki feromonowe, abyśmy mogli kontrolować, czy nie ma tu jakichś szkodników w szklarni. Lepy takie, one też są dostępne w naszym sklepie internetowym na www.florens.pl. Lepy, które łapią różne niepożądane owady w szklarni, czy też w waszych domach. Także takie lepy, jeżeli coś wam fruwa, lata, to na pewno takie lepy warto sobie powiesić na roślinie. One wtedy wyłapią różne szkodniki. No, Tak to właściwie bywa. Także takie lepy na pewno wyłapią różne szkodniki. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Jeżeli mowa o roślinach przewieszających się z ostatniej dostawy, to na pewno musimy wspomnieć o Syngonium w odmianie Red Arrow. Słuchajcie, to jest niezwykle pożądana odmiana Syngonium. I pozornie wygląda na to, że ona po prostu się nie będzie przewieszała. Słuchajcie, wygląda niepozornie, ale syngonia mają to do siebie, że one początkowo tworzą taki krzaczek. Krzaczek zwarty, zbity, kiedy już wypełnią środek doniczki i zrobi się im bardzo mało światła, w tym momencie zaczynają atakować i wypuszczają długie pędy. Słuchajcie, na dowód tego zobaczcie sami, jak to się dzieje. Początkowo rośnie krzaczek, a następnie wypuszczają właśnie długie pędy. To jest taką cechą charakterystyczną dla syngoniów. One właśnie w ten sposób się zachowują. Tak samo zachowuje się czy syngonium albo variegata, które zresztą zaraz Wam pokażę, ale też tak samo zachowuje się na przykład syngonium w odmianie White Butterfly i musimy się takiego zachowania spodziewać po wszystkich roślinach z tych odmian. Zobaczcie, to jest syngonium White Butterfly w młodej sadzonce. Ono zagęszcza swój pokrój przepięknie, a za chwilę stwierdzi sobie, że jest lato, zbyt ciepło i zbliża się zima. Więc słuchajcie, rośliny kombinują, naprawdę rośliny kombinują niesamowicie. One, <clears throat> kiedy robi się już późne lato, zaczynają wypuszczać długie pędy, aby przemieścić się w inny teren. Przemieszczanie się w inny teren to jest taką cechą charakterystyczną dla niektórych roślin. One po prostu, zobaczcie, rosną, wykorzystały już wszystkie substancje organiczne. Mówię tu o sytuacji, kiedy rosną w naturze, wykorzystały już wszystkie substancje organiczne z podłoża i teraz muszą się przemieścić dalej. I słuchajcie, jak one to robią? Syngonium robi to w taki sposób, że wypuszcza długie pędy. Zobaczcie, to jest to samo syngonium, które już w tym momencie wypuściło długi pęd, a my ten pęd sobie owinęliśmy tutaj o tyczkę bambusową i w okresie lata wypuszczają takie długie łapki, aby przemieścić się w inne miejsce, bo tam przecież w innym miejscu może jest więcej substancji odżywczych, więc rośliny naprawdę myślą, rośliny kombinują, mają to w genach zakodowane, aby przetrwać, także to jest fantastyczne. I właśnie syngonium, nasze White Butterfly, tak się właśnie zachowuje. A my w tym momencie, słuchajcie, przejdziemy do innego miejsca. Powiem Wam o syngonium Ice Frost. Syngonium Ice Frost to roślina, która pojawiła się niedawno w naszym sklepie i zobaczcie sami, jak ono właściwie się prezentuje. Przepiękna roślina, roślina, która naprawdę jest warta uwagi, dlatego że Syngonium Ice Frost ma mocne, fajne liście.
I ma bardzo fajny pokrój. I tak jak inne rośliny przewieszające się, oczywiście będzie się wyciągało do światła i nadejdzie taki moment, w którym warto takie syngonium w połowie sobie przyciąć. W tym momencie wypuści młode pędy, no a z sadzonką możecie zrobić właśnie w okresie późnego lata sobie kolejną roślinę, możecie sobie ją rozmnożyć. Więc to jest bardzo fajne, a to kolekcjonerskie właśnie syngonium w odmianie Ice Frost. Zobaczcie sami, liście takie jak z krainy lodu, pokryte białymi barwami. Bardzo fajnie to wygląda. No a jeżeli mowa o tym przewieszaniu się roślin, to właśnie syngonia w odmianach na przykład albo variegata. One tak samo szukają, słuchajcie, słońca i wypuszczają swoje pędy, aby po prostu ukorzenić się w innym miejscu. To kolekcjonerskie syngonium albo variegata wypuszcza każdy listek, słuchajcie, w innych barwach. To jest właśnie bardzo fajne i charakterystyczne dla roślin kolekcjonerskich, że każdy liść to takie artystyczne nowe dzieło, które się pojawia. Dlatego tak chętnie nabywacie rośliny z wariegacjami. One po prostu, tworząc każdy nowy liść, niezwykle, niezwykle go wybarwiają. I to jest taka niespodzianka. Nigdy nie wiemy, jak te liście będą wyglądały, jak te kolejne liście się utworzą. Także to jest fantastyczne, że właśnie syngonia tak przepięknie się przebarwiają. Zobaczcie tutaj syngonium w odmianach albo variegata. Niebawem pojawią się w sprzedaży u nas w bardzo fajnych cenach. Słuchajcie, mniejsze sadzonki. Aktualnie macie większe dostępne, ale niebawem po prostu jak tylko te dorosną, to pójdą od razu na sklep i będziecie je mogli kupić w fajnych cenach. Zrobimy dla Was mega, mega, mega ciekawą ofertę. I oczywiście mnie zaczepia, <laughs> słuchajcie, kolejna roślina. No, to jest po prostu roślina, która skradła moje serce. To jest monstera w odmianie Cobra. Te monsterki mają przepiękne przebarwienia na liściach, spójrzcie sami. One naprawdę ciekawie wyglądają i bardzo fajnie rosną. Jak widzicie tutaj, monsterka mnie tutaj już zaczepia i już chciałaby iść sobie dalej, więc na pewno <laughs> niebawem pozwolimy jej na to, żeby wspiąć się na jakąś tyczkę bambusową. Tak samo wy, słuchajcie, jeżeli będziecie mieli ochotę do nabycia tych roślin, a akurat monstery w odmianach Cobra aktualnie są w mega niskiej cenie w naszym sklepie internetowym, więc warto po prostu wejść sobie do sklepu i tam w wyszukiwarce wpisać Cobra, Cobra i w tym momencie dostaniecie się do tych roślin. Także zapraszamy serdecznie na nasz sklep florens.pl, florens.pl albo florencemarket.pl.
gdzie możecie te roślinki sobie nabyć. A ja, słuchaj, jeszcze mam dwie rośliny dla Was do zaprezentowania, także nie uciekajcie jeszcze, bo one są też w bardzo fajnych cenach. Więc przechodzimy do kolejnej szklarni i słuchajcie, zobaczycie sami, co dla Was przygotowaliśmy. Słuchajcie, aktualnie mamy bardzo fajną roślinę w mega fajnej promocji, a mowa tutaj o Syngonium Trif Wonder. Słuchajcie, roślina, która ma przepiękne zielone liście. Niby, słuchajcie, zielone, niby takie minimalistyczne, ale jakże ciekawe, słuchajcie, bardzo ciekawe jest unerwienie tych liści. Jako jedyna chyba roślina na świecie ma tego typu unerwienie, które po prostu zatacza naokoło liść i nie dochodzi jakby do końca tego liścia. Jest to bardzo charakterystyczne dla Syngonium właśnie Trif Wonder. Także ta roślina aktualnie w mega fajnej promocji na naszej stronie. Zerknijcie sobie, aby się z tym zapoznać. Minimalistyczna roślina, ale jakże, słuchajcie, piękna, jakże fajnie rosnąca. I oczywiście dzisiaj temat roślin przewieszających się z ostatniej dostawy, więc są to rośliny, które się pięknie przewieszają. I słuchajcie, ostatnia propozycja w kolorach żółtych to filodendron. No, uwielbiamy te filodendrony, nie możemy bez nich żyć, więc dlatego też słuchajcie, no oczywiście lepy, <laughs> które nam tu kontrolują szkodniki. Słuchajcie, filodendron w odmianie lemon. Niesamowita rzecz, niesamowita roślina, którą naprawdę warto mieć, bo ona ma bardzo fajne serduszkowate liście w kolorach żółtych. Roślina lata, roślina, która naprawdę rozjaśni każde pomieszczenie. Przede wszystkim ma małe wymagania i tak jak wspomniałem wcześniej, filodendrony po prostu są odporne na przesuszanie, więc możecie spokojnie sobie wyjechać na tydzień, czy nawet do 2 tygodni, pozostawiając te rośliny w grupie i im się nic nie stanie. Dlatego roślina warta uwagi, słuchajcie. Przepiękny filodendron o lemonowych, cytrynowych liściach. Polecam Wam serdecznie. Tymczasem, słuchajcie, życzę Wam miłego spędzania czasu. Lato cały czas w trakcie, także oby Wam pogoda dopisywała i do zobaczenia niebawem. Cześć!